Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie, gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Trudno mieć do grobu pretensje, że w nim są kości i rozkład. Tak od tego jest grób. Dobrze to sobie uświadomić, choć to banał, żeby dobrze zrozumieć te mocne słowa, które Jezus dzisiaj wypowiada do uczonych w piśmie i faryzeuszów, nazywając ich obłudnikami, hipokrytami, ale przecież także do nas, skoro przyszliśmy słuchać tej Ewangelii. Czyli problemem nie jest to, że w grobie są kości i rozkład, tylko że to, że się próbuje ten grób zamalować na biało i udawać, że, że tak nie jest, że miałby kryć co innego. Problemem nie jest to, że się zdobi grobowce proroków, tylko że człowiek się próbuje w jakiś fałszywy sposób odciąć od tego, co jest jego przeszłością, co jest częścią jego historii, jego tożsamości. Jutro będziemy wspominali świętego syna Moniki, Augustyna. Jego najważniejsze bodajże dzieło, czyli Wyznania, to absolutna klasyka, klasyka europejskiej literatury, po którą sięgają nie tylko wierzący, ale, ale wszyscy, którzy jakoś chcą się z tą klasyką zapoznać. Nie na darmo to dzieło nazywa się Wyznania, bo w nim Augustyn bardzo uczciwie referuje drogę swojego nawrócenia, do bólu uczciwie. Ja myślę, że tej uczciwości duchowej, ale też takiej ludzkiej, intelektualnej on się uczył od matki. Przez te całe lata, od kiedy był młodym człowiekiem wchodzącym w dorosłość, po moment chrztu, po moment nawrócenia, Monika nigdy nie udawała, że jej się podoba to, jak Augustyn żyje, bo rzeczywiście niewiele tam było rzeczy do podziwiania, może poza karierą zawodową, która rzeczywiście szła mu jak z płatka. Nigdy Monika nie udawała, że, że nie ma problemu, ale też nigdy nie zerwała kontaktu ze swoim dzieckiem. Augustyn wiedział dwie rzeczy, że matka totalnie nie akceptuje tego, jak on żyje i że zawsze ma dla niego otwarte drzwi.
Ja nie jestem ojcem, nie jestem matką, więc mogę sobie tylko wyobrażać, jakie to napięcie przez całe lata musiało generować w jej sercu. Łatwiej byłoby być może w którymś momencie machnąć ręką i powiedzieć: dobrze, dorosły jest, żyje jak żyje, jego sprawa, albo trzasnąć mu drzwiami przed nosem. Monika pozostała uczciwa wobec obu, obrazowo mówiąc, połówek swojego serca, i tej cierpiącej z powodu tego, jak Augustyn żyje, i tej kochającej go jako dziecko, niezależnie od wszystkiego. I też jest taki mały szczegół w wyznaniach Augustyna, trochę śmieszny wręcz, ale też chyba wiele mówiący o, o tym, jak Monika próbowała swojego syna prowadzić do wiary. Raczej nie w ten sposób, że stawiała mu siebie jako nieskalany i nieskazitelny wzór. W tych wyznaniach Augustyna znajduje się też takie wspomnienie, którym ewidentnie sama Monika musiała się podzielić ze swoim synem. Czy wtedy, kiedy go próbowała nawrócić, czy już wtedy, kiedy został chrześcijaninem, tego nie wiemy. Ale ona musiała mu opowiedzieć o słabościach, z którymi sama się zmagała, o pokusach, z którymi sama nie zawsze zwycięsko walczyła. To jest taka bardzo prosta historyjka o tym, że jak była jeszcze młodziutką dziewczyną w domu swoich rodziców, jak była jakaś uczta, przyjęcie, byli goście, to ją wysyłano do piwnicy, żeby przyniosła wina. Ona przez pewien czas miała taki miły zwyczaj, że to wino sobie tam podpijała, zanim przyniosła do stołu. To śmieszna historia, tak? Ale widać, że taktyką, nazwijmy to Moniki, wobec jej syna, którego pragnęła przeciągnąć na stronę Ewangelii, na stronę wiary, na stronę moralnie dobrego życia. Nie było stawianie siebie jako zobacz, ja jestem nieskazitelna. Skoro ja mogę, to ty też. Raczej nie, raczej pokazanie, tak, ja też wiem, co to jest słabość. Ja też wiem, co to jest zmaganie się z pokusą. Tak, we mnie też są jakieś kości i rozkład. Nie udaję, że ich nie ma. Bo wiem, że Chrystus potrafi stanąć nad grobem, tak jak stanął nad grobem Łazarza, jak stanął nad zwłokami młodzieńca z Naim, córki Jaira, i potrafi sobie poradzić i z grobem, i z kośćmi, i z rozkładem. Dlatego ani przed nim, ani przed sobą, ani przed nikim wokół nie muszę udawać nieskazitelnego wzoru. Ale mogę stać się świadkiem zmartwychwstania, którego Bóg dokonał we mnie, ze mną, dla mnie. A więc może go dokonać także z Tobą, w Tobie i dla Ciebie. Amen.